Siemaneczko widzowie, z tej strony Nagielowski, witam was w kolejnym dodatku do gry The Evil Within w DLC The Consequence. Skończyliśmy pierwszy DLC The Consignation, czy Assignation i teraz kontynuujemy kolejny DLC, czyli The Consequence. Widzę, że niezbyt ten się DLC-ki przyjmują teraz, no wiadomo, wiem, o co chodzi wam, bo tu już te DLC-ki mają już swoje, no, lata i już tak teraz nikt tego nie będzie oglądał. Ale już zacząłem, to wolę skończyć. Po coś wydałem moje pieniądze, żeby kupić te dwa DLC za jeden zamachem, więc no, tak czy siak to nagram. Ale następną moją grą, którą mam zamiar zrobić, to będzie Middle Earth Shadow War. No, a tak pomyślałem, bo lubię wipe taki orkowy, więc będzie to następne na moim kanale. Ale dobra, mniejsz mi o tej grze, sami zobaczycie na moim kanale. Więc teraz wam nie będę przedłużał, zostawcie suba, łapkę w górę i zapraszam was do oglądania. I mam nadzieję, że wam się będzie cała seria podobać, jeśli nawet kiedyś to obejrzycie, zależy. Więc zapraszam was do oglądania i nie przedłużajmy. No dobra, nacisnę klawisz, no to... O, dobra, wchodzimy. No to teraz tutaj nowa gra, tylko chwilkę muszę słuchawki trochę wyregulować. Dobra, nowa gra. Ała, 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 za bardzo, chwilkę. Jeszcze raz. O, teraz lepiej, dobra. Jasność może zostać, ja nie będę zmieniał jasności. No, jest dobrze. Enter. Czyli zdobyte wpisy z archiwum The Segment. Zaimportowane akta personalne, dokumenty badawcze i skompletowany podarty list przechodzi ze wszystkimi zapisów stanów gry będą pochodzić ze... Tak, no może tam jednego kawałka listu nie zebrałem, jak wam tam możecie obejrzeć tam w którymś odcinku, nie pamiętam którym dokładnie. To nie udało mi się jednego zebrać, bo nie rozgryzłem tej zagadki z tym sejfem, ale zaimportujmy. Wpisy może na film dostępny w menopauzy. Akceptuj. Więc zaczynajmy.
O, jestem ciekawy, co tu będzie się dziać teraz w tym DLC. No. Bo jak wtedy w tamtym pamiętamy... O, dobra, nie będę gadał, już się zaczyna.
Do your past secrets haunt you? Do you wish to tell them, but something holds you back?
Come back, kid. You have a job to do.
No! Stop! Get away from me!
Stop running.
Is it over? I'm back?
Agent Kidman?
Coś mi tu śmierdzi. Naprawdę, widzowie, coś mi tu śmierdzi w tym szpitalu, ale... O, rozdział trzeci, iluzje, o! Już ciekawy tytuł. Ciekawe, co w tym będzie tytule. Ale coś mi tu śmierdzi. O Boże, ale teraz takie dziwne uczucie. Wróciłem, bo zrobiłem sobie przerwę od tamtego pierwszego DLC-ka i troszeczkę inaczej się czuję. Ale dobra, spokojnie, daj chwilkę. Kurde, te pluszaki w ogóle to coś... Ten stan nie jest zbyt obiecujący jak na te, jak znacie, jak po tej serii Evil the Witching. Naprawdę. Ale dobra, chodźmy do tych drzwi. I zobaczmy, co tu się dowiemy. Jak pamiętam spację.
No, no. Where is this place?
O, Q... Skup promień. Dobra, fajnie, że jest przypomnienie. O, widzowie, patrzcie, co tu mamy. Nasz słynny szpital, którym byliśmy Sebastianem. Aż się ciekawy jestem, co tu się stanie. No to chodźmy stąd. Znaczy tutaj, o.
Are we awake?
O, jest ta nasza pielęgniarka.
Hey, you! What's going on? Where is this place?
I'm afraid I cannot answer that.
Are you kidding me? Ugh, waste of time.
O, co to? O, to ten znak. W tej ścianie. Dobra. A czyli, to może... A, to otworzyłaś nam przejście. Ej, aha, to widzę, że to nie działa, bo nie jest odsłonięty. Dobra. No to co my tu możemy porobić? Czej, co to za światło? Tego nie było wcześniej. Chodźmy.
Hey! I know you're out there.
O, a zobaczmy, kto tu gada.
Do you have any idea why this world is the way it is?
A, to ta cutscenka z tym chłopem nieznajomym w tym zamknięciu. Nie wiemy, kim on jest.
Ruvik's hate. The man's consumed by it. He wants out! Wants to get his revenge! He wants back what he feels the world took from him.
Who's that? How does he know about Ruvik?
Ta, też się zastanawiam. Bardzo, ale na razie nie wchodźmy w szczegóły. O, nagranie. Posłuchajmy.
Despite our powerful benefactors, with this much collateral damage, it's only a matter of time before people start to take notice. KCPD has been dropping by, a female officer. I don't remember her name. Regardless, the police are not something I should be involved with. Mobius says they will take care of it and make an effort to ensure KCPD leave us alone. Then there is the reporter from the Crimson Post, Ivan something or other. He has become a personal annoyance. He barely qualifies as a tabloid journalist, writing cover stories about tales of church sacrifices and other nonsense. But now he's being persistent about the missing patients claim. I'll be damned if he is the man who brings Beacon down. It seems that Ruben could be useful for other forms of problem solving. Perhaps I can interest this reporter in an exclusive interview.
O, ciekawe. Ej, chyba gdzieś tam było coś tam, jak pamiętam, jak Sebastianem grałem. Był ten list, ten list zaginionych i tam było coś o jakimś reporterze chyba. Że chyba tam gdzieś zaginął gdzieś po wyjeździe, tam się spotniałem, chyba jakoś tak to było, nie pamiętam. Ale chyba coś takiego było, że on tak po prostu tam było pisane, że zaginął po prostu. I tu chyba mam odpowiedź, co się mogło z nim stać. Czy wygląda to, że Ruben może przydać się na rozwiązanie także innych problemów? Mhm. Może zdołam namówić tego reportera na wywiad na wyłączność. No, nie powiem, żeby mnie to cieszyło, bo wiadomo, czy wiem, o, kolejne światło, ale wiemy, do czego był zdolny Ruben. Więc współczuję, ale chodźmy tutaj dalej. Co tutaj nam się świeci? Zobaczmy.
Leslie!
O, Leslie. O, no, włączaj tę latarkę.
If I'm still here, then he must be too.
O, kwiaty tu widzę, ale tu jest puste. No dobra. Dobra, weź włączaj tą latarkę. A poza tym coś tu jest jeszcze? Nie, nic tu nie widzę. Dobra, tutaj też idziemy. O, kolejne światło. Zobaczmy tutaj.
Too bad they dragged you into this.
O, Sebastian i Ruvik.
But either way, you're mine. To do with as I please.
Sebastian. He must be somewhere else right now. Damn it, he doesn't have anything to do with this.
Ta. Ale ja już dobrze poznaję tą scenę. Tam co to tutaj była, to była przed chwilą. To byliśmy, jak to było w tym momencie, jak jechaliśmy tą windą w dół, to on wtedy tak się pojawił i powiedział, że należymy do niego i w ogóle. Kurde, czyli my możemy, czyli Kidman widziała, ona o nas wiedziała, cały czas nas widziała. O, a to co to jest? Ty, safe. Tym razem tego sejfu nie ominę. O kurde. Na szyfr. Jak jest taki szyfr pewnie, no to musi być coś tu A patrzcie. Mamy 21, 9 i 1. Dobra, czyli od góry do dołu, czyli... Znaczy od dołu do góry. 1, 9 i 21. Dobra, spróbujmy. Tu było 1, tu 9. O, pa. A, dobra, czekaj. Okej, a widzę, to się obraca, dobra. Jedynkę tu. A tu? Dobra, i tu kręcimy do 21. No i otwarte. Proste. Podnieś. Fragment listu. Spoko. I właśnie teraz, jak wiem, tu się chyba w archiwum wchodzi teraz. O, i tu mam akta kryminalne Crimson, nagrania. Aha, i tu mamy... Aha, takie kategorie, dobra. O, tu mam nagrania. I... O, możemy tu ułożyć ten list. Czyli wybierz strzałka, wybierz fragment. I przesuń. Aha. Czyli będziemy mogli sobie poskładać ten list, jak będziemy mieli ich więcej. O, to ciekawe. Ej, to czyli w tamtym DLC też było, że takie coś można zrobić. Aha, o kurde, tego to nie zauważyłem, nie zwróciłem. Myślałem, że to się gdzieś, jak zbierzemy wszystko, to gdzieś tam to się jakoś to samo tam pojawi, co daje komunikat. No w sumie mi by nie pokazało, bo jednego fragmentu nie zabrałem. Ale dobra. Tu chyba już nic nie ma, to chodźmy stąd. Bo to już wszystko otworzyłem, sprawdziłem. A nie. Ej, patrzcie, prawie widoczne. Ale jest jeszcze jedno miejsce, którego nie sprawdziłem. Tam. Chodźmy, zobaczymy, co tutaj na nas czeka. Otwórzmy. O kurde. O Jezu, dobra, jest creepy. Nie powiem. Chodźmy. O, jest kotek i muzyka. Ten, co się rusza. O nie, chyba wiem. Co to jest? O kurde.
Reflektor. No żeście szlak by trafił. O, kot też zniknął. No dobra. O!
Society is wounded. People are suffering. Hopeless. Just as you were before we saved you. Mobius can now do the same for everyone. STEM is a machine designed to connect everyone's subconscious, and whoever is at the center has the power to influence them. There couldn't be a better tool to change the world, to lead. Society needs a curator, and Mobius will be just that, ushering in the next step of humanity.
Dobra. <clears throat> Czyli wiemy, jaka to organizacja, czyli Mobius. No, oczywiście wiadomo. A tutaj, czy ty się da wyjść? Da się wyjść.
We must have that boy.
O, kolejna cutscenka.
He will enable us to change everything.
I'll come back with him.
I needn't remind you the consequences for failure.
I know. But if Ruvik leaves with him, there must be some way to stop him.
Ta, w sumie, jakby Ruvik wyszedł razem z Lesliem, no to nie byłoby zbyt ciekawie. O, dobra.
Mobius. Something is pulling me back there.
Dobra, otwórzmy te drzwi. Dobra, jest. No cóż, no to wychodzimy stąd, nie ma co zwlekać.
You should find this useful.
O kurde, ale ciemnota. Jezu. Proszę, zero jumpscare'ów. O.
While it is theoretically possible for a host to overwrite themselves on a user, the odds of compatibility are astronomical.
But the boy, Leslie, you're saying he's a compatible subject.
Yes, and based on Rubin's notes, the stem should be able to run with Leslie as its source.
I need you to do tests. Determine what must be done to make him the blank slate we need.
O, ciekawe.
They knew. They knew what Leslie was capable of.
No oczywiście by wiedzieli.
Damn it, why would they hide that from me?
Może mieli swoje powody, bo nie ufali czy coś. Ech, nie trzeba pytać o takie rzeczy czasami. No ale dobra, dowiemy się więcej zaraz. O, coś się znowu... O, i welcome back. Oh shit, here we go again. Tam coś było. Dobra, chodźmy. Czy coś tutaj... Ale wróciliśmy. Punkt kontrolny, dobra. Tu jest... A, widzę, że to jest taki projekt tego. O, podchodzimy już tutaj, dobra.
We had a STEM terminal here, on the lowest floor.
Na niższym piętrze.
Oj, faktycznie.
If Leslie's in here with me, he's probably headed there. And that may be my way out of here.
Możliwe. O, widzę tutaj. A coś jeszcze zobaczmy, czy coś tu... Wydawało mi się, że coś tutaj... Czyli musimy zejść piętro niżej. O matko, czemu mi się to nie podoba? Dobra, chodźmy to, odblokujmy to. Jezu, strasznie mi się to nie podoba, ale chodźmy. O Chryste, ale ciemnica, ale ciemnica. Jezu, to tylko my, dobra. Szlak, nie ma prądu.
I can't get through with the power out. I've got to get things running again.
Cześć, co to jest? Generator room. O, włącz to, ja się, Jezu, ja nie... Dobra, chodźmy. No, oczywiście. Cześć. Dobra. No, ktoś tu wstał. Lewą nogą. Jezu, ty nie wstawaj, błagam. Gdzie on pobiegł? Wyparował? Dobra, nie wiem. Ale ta cisza mi się nie podoba. Jezu, aż mi się ręce zaczęły pocić, widzowie, kurde. Dobra, czy coś tu mamy? Okej, nic tu nie widzę więcej. Dobra, chodźmy. Dobra, tu nic. No cóż, no to chodź, wejdźmy. Spację maszujemy. Jezu! Chryste, się wystraszyłem. Oj. No, wydupiej na dół.
No!
Kurwa, jaka dupa. No i nie mam światła. O, glow stick.
I can barely see anything in here.
Wow.
Chemical lights.
Dobra, masz celowanie rzuć. Światło chemiczne.
Better than nothing, I guess.
No, kurde. Dobra, rzut, hup. Kurde, ale ciemnica. Dobra, powiem, tego się nie spodziewałem. Kurde, ale to świeci. Ja nadal słyszę, tam coś widzę. Jezu, tam na dole ich słyszę. Dobra, chodźmy. Musimy tak i tam musimy to światło włączyć, tak czy siak. Ale a ty, ej, znikają. Ej, ty patrzcie, tam rzuciłem, to one znikają. Dobra, musimy zejść. Schodzimy.
Kurde, walka po ciemku jeszcze bez latarki. Zajebiście. Dobra, rzucam. O. Dobra, co my tu mamy? Jakieś przejście tutaj. A nie, to się pewnie możemy schować. Wyjrzyj. Wyjdź. Aha, czyli możemy się tu chować. Kurde, to chłop leży. On wstanie. Mówiłem, wstanie. Dobra. No, zdychaj. No, to mnie nie zdziwiło, bo tak leżał w takim useless miejscu. Okej. Ale słyszę ich tam, słyszę. Dobra, to chyba tędy trzeba przejść. Wyjrzyjmy. Ale tu słyszę go. Dobra, jolo, idziemy. Ale to jest ogrodzone, widzę. Dobra. Dalej chuja widzę. O, już widzę. Jest tu chyba tylko jeden typek. Czej. Ja go tak dalej... O. Dobra, idziemy, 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 póki to możliwe. Wchodź, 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 cholera. Ty nie wstawaj. Dobra, przyszliśmy. Okej, do widzenia. Tu już nikogo więcej nie słyszę. Dobra, idziemy. Dobra, przyszliśmy, ale mi się... No, pięknie.
There must be a way to get the power back on.
No. Dobra, rzucam te glowsticki przed siebie już bardziej. Idziemy przed siebie tutaj. Dobra. Kurwa, ale jak tu jest ciemno, Jezu. Słyszę kolejnych. Ja pierdolę.
Nie wiem, gdzie ich słyszę. Uff, jest zasilanie. Włączamy to, bo jest zbyt ciemno dla mnie. Jak włączyło się? Jest, włączyło się.
Auxiliary power has been activated.
Uff.
Floor security is now rebooting.
No nareszcie, chodźmy stąd. Chodźmy stąd. Siedźcie tam. Na dupach. Jezu. Dobra, zanim... O, już widzę sikierkę, już widzę sikierkę. To nic dobrego nie wróży dla mnie. Nie, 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 nie. Rzesz. Kurde. O, o, leci. Ktoś tu leci. O, szuka. No to zdychaj pierwsza. Pyk. Dobra. Jedna, a ha, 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 out. No to świetnie. Wejdźmy tutaj. Nie wiem, zobaczmy, wyjrzyjmy. Dobra, wyjdźmy na razie. Kurde, my musimy iść tak jak on tu idzie. Otworzyło się przejście. Dobra, idzie. Wraca się, chowamy się, chowamy się. On się wraca, musimy poczekać. Ja go słyszę, jak on się wraca. Musimy chwilę tu posiedzieć i poczekać. No słyszę, on tak powoli idzie. Musimy poczekać, aż on gdzieś tutaj tak pójdzie, że będzie obrócony plecami. Wtedy będziemy musieli szybko... Bo jak tu staniemy tutaj za tym, nie A, no tak, ja pokazuję palcem, wy tego nie widzicie. Jezu, jakbym mógł go zawołać jakoś, żeby tu przyleciał. Idziesz tu w ogóle?
On na pewno idzie, tylko on idzie strasznie wolno. Jezu, dobra, wyjrzę, bo nie ma... O chur. A, żeż tak to chodzisz. Dobra. To zrobimy tak. Wyjrzyj. I ty jesteś tutaj. Ta. Wyjdźmy. Chodźmy szybko. Uff. Doszliśmy, ale nie wstawajmy, bo on pewnie weźmie pościg za nami. No i chodźmy na tą górę. Uff, przeszliśmy, dobra. Ojej. Ojej. Dobra, czyli on może nas usłyszeć jeszcze. Dobra, dobra. Pomyliłem się. I to bardzo. Ale tu już nie. No. O nie. Błagam, dajcie spokój. O, otwórzmy to i zapiszmy grę.
Systems were previously shut down incorrectly. Each terminal requires manual restoration. Please be patient.
Ta.
This isn't the time to make me wait.
Ta. O Jezu, dobra, zapiszmy grę. O, kotek. Dobra, widzowie, na tym moment zakończymy grę. Ja teraz zrobię zapis gry. Więc... O, mam nadzieję wam się, że podobało się. Jeszcze raz, mam nadzieję, że wam się podobało i że zostawicie łapkę w górę, suba i dzwoneczek. A może nawet jeszcze komentarz, żeby być ze mną na bieżąco. A ja się z wami żegnam do następnego odcinka. Cześć!